Już siedemnastego marca wielka premiera mojego nowego hitu pod tytułem Stumble Guys!
Kręcę kołem fortuny, to pora na Stumble Guys. Młody Bobo na głośnikach, dobrze wiesz, jak gram. Jeśli ty jesteś z nami, wbijaj, rozkręcamy bal. Nieważne jaka mapa, wiem, że i tak będzie fun.
Let's go, ludziska! Dzisiaj niesamowity pojedynek ja kontra mój braciszek Kuba! Tak jest!
Tak, to ja, siemanko.
<laughs> Chcieliście z Kubą kolejny odcinek, więc oczywiście gramy kolejny odcinek. Kuba, wiesz, że jak dotkniesz to, to takie różowe, to wywali cię na metę i wygrasz, chłopie?
Ty.
Wiesz, jak tam, no?
Poczekaj, to chcę spróbować.
O, widzisz?
Ty, ty lamusie, ty mnie oszukujesz.
<laughs> Ja bym cię, stary, nigdy nie oszukał, ale wiesz co? Możesz tutaj sobie...
Nie no, znowu ty...
Ło!
O, udało się, udało się.
<laughs> Ty, ale powiem ci naj...
A tu?
Ty, bez spacji. Wow! Ale coś, chłopie, pole...
Nie, nie, znowu!
<laughs>
Bo mnie ściąga to! Nie, ej, nie!
Nie no, ludziska! Jak ja z Kubą mam grać w Stumble Guysa, jak on takich rzeczy prostych nie ogarnia.
O!
I dawaj teraz, stary, tutaj się postaraj, dawaj szybko, bo ktoś tam już się kwalifikuje teraz.
To tu mam przeskoczyć?
To, na to żółte.
O nie, o nie!
Wow! Ale mnie tu dupnęło. Dawaj, teraz lecisz oczywiście przez ka- Ej, dobra, nice, stary, idzie ci naprawdę do...
Ale się pchają. Nie, nie!
Wow! <laughs> Ale cię to walnęło, stary, co ty żeś w ogóle wymyślił? Dobra, teraz przeskakujemy. Dawaj, normalnie czekamy na to. No nie, no nie!
O nie, spadłem!
<laughs> Ej, dobra, dawaj teraz, stary, szybko na to żółte, bo to może być giga.
O nie, znowu!
Nie, Kuba, dawaj to szybko. Nie, ludziska, no jak mam... Teraz, Kuba, masz najlepszą swoją ulubioną gratkę, e, mapkę Icy Hide.
Nienawidzę tej mapy.
<laughs> A czemu?
Nienawidzę tej mapy. Cały czas tu się ślizgam jak nie wiem.
<laughs> Stary, to jest najlepsza...
No nie, nie mogę, nie mogę się podnieść.
<laughs> Stary, to jest najlepsza normalnie mapka.
Nie, no jeszcze próbowałeś mnie uderzyć. Ty lamusie.
No o, i... No, ja żadnym lamusem nie jestem, chłopie, ja jestem twoim braciszkiem.
O nie, znowu.
Dawaj teraz do góry, dobra, cyk, elegancko, dawaj, spinaj się.
O, co to?
Ło, kule cię prawie zaatakowały, ale jak teraz, stary, przyszedłeś.
O nie, tego nienawidzę.
Ej, dobra, dawaj teraz się, stary, skup i dawaj na szybkości, biegnij tam, biegnij, stary, na szybkości.
Tego nienawidzę. O nie, blokują mnie. Nie.
Dawaj. <laughs> Ale cię to walnęło, chłopie, ale cię to...
Nie da się tego przejść. O nie, no znowu.
<laughs> Co tu się dzieje? Ej, chłopie, musisz spację używać.
To się, to się, nie, znowu.
Więcej, Kuba, spa... Gdzie ty w ogóle jesteś? Bo ja cię nie widzę, chłopie.
To,
Ja cię nie widzę, dawaj tu, stary.
to się na mnie ewidentnie uwzięło.
Dawaj, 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 bo to może być...
O, o, o!
O, o, dobra, udało ci się i teraz dawaj, lecimy oczywiście tam, cyk, elegancko na metę.
Mamy to!
Oj, tu cię coś dupnęło, ale dawaj, dawaj, nie, spadłeś?
O nie! O nie, znowu!
Nie, stary, czemu ty spadłeś? Dobra, dawaj teraz przeskakuj.
Nie spadłem!
Dobra, cyk, elegancko.
Udało się!
Teraz, Kubuś, lecisz z lawarażem. Nie wiem, jak ci to...
To jest ewidentnie Najcięższa mapa w całej grze.
<laughs> Chłopie, dawaj tutaj skrótem, lecisz bokiem, chłopie.
Nie, no.
Wow, ale mnie to pnęło do...
Jak skrótem? To, tu się da, tu się da to przeskoczyć?
Wow, gdzie ja jestem? Widzisz mnie, gdzie ja jestem, stary? Jestem obok mapy byłem, co?
Ty!
Ej, dobra.
Ja też byłem przez chwilę.
E, ja tego ludziska nawet...
Poczekaj, poczekaj. Pierwszy raz to będę robił, uwaga.
Dobra, ja nawet, stary, nie wiem, gdzie ty jesteś, ty już tam gdzieś chyba...
Za, za tobą. Nie, za tobą.
Za mną jesteś? Chłopie, ty jesteś dopiero tam! Dawaj to, Kuba, bo to może być przypał! Wow! Pełny skillik, teraz patrz, tutaj od boku.
O nie, on...
Wow! Ale sobie ładnie przeskakujesz, dawaj tutaj.
Poczekaj, poczekaj na mnie.
O, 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 pięknie!
O, udało się.
I teraz patrz, pokażę ci tutaj takiego skróta, chodź tędy i tu sobie przeskakujesz i podwójna spacja, tylko musisz tam...
Jest. O, udało mi się.
Jo! Ale ty jesteś kozakiem, stary!
Ale prawie spadłem, prawie spadłem, ale udało się.
No, ale będziesz większym kozakiem.
I co teraz?
No, no teraz tak, tu przeskakujemy, dawaj tutaj chodź. I teraz przeskakujemy jak najszybciej tutaj do przodu. Teraz uważaj na tą e, bombę. Teraz ci pokażę kolejnego skróta. Tutaj sobie przeskakujesz i BUM!
Ale ja nie dam... Nie, nie!
Do lawy!
Czemu ty, lamusiu? Czemu?
<laughs> Jaki lamus!
Czemu mnie zrzuciłeś?
Dawaj, chodź tu szybko. Tutaj sobie przeskocz, dobra.
Nie, nie!
Nie, no co, chłop nie wylądował.
Prawie, jeszcze raz.
Dobra, dawaj, stary, bo to może być... O, no nie!
Nie!
Dawaj, bo to się musi być...
Jak ty to robisz? Ty masz jakieś, ty masz jakieś cheaty.
<laughs> Koksuwa, stary, wyszło!
O nie!
Ej, dobra!
Udało mi się.
Takiego braciaka to ja mogę mieć.
Uważaj, uważaj, uważaj.
I... Dobra, uważam, ale chłopie, wie...
Prawie zostałeś tą kulką.
Wiesz, co ci powiem? Ty też musisz uważać, bo zaraz wpadniesz do lawy!
Nie, nie! Wpadłeś razem ze mną.
<laughs> Bo chciałem, ale zaraz tak zrobię, żebyś spadł samemu!
No nie!
Jak się uratował!
Jest. Haha.
Co za refleks!
Jestem profesjonalistą.
Totalny profesjonalista.
Profesjonalista.
Dawaj teraz przeskakuj tutaj do góry, bo tu może być stoper w każdym momencie i możemy mieć gigalip.
Czekaj, udało się.
O nie!
O!
Co? Ty żeś przeskoczył, a ja nie przeskoczyłem!
Pierwszy. Aha.
No no nie, to mi się nie podoba, to mi się giga nie podoba!
Aha. Aha.
Stary, zostaliśmy samemu! Czy ty to widziałeś? I mamy teraz niesamowitą grę Bombardment.
O nie.
Pytanie, czy znasz tą giereczkę? Bo jak coś, to ja ci mogę wszystko, stary, wytłumaczyć. To...
Słuchaj, to jest moja druga gra na tej mapie.
<laughs>
Druga gra.
Uuu.
Za pierwszym razem rozumiesz to, że kolega mi powiedział, że mogę się odbić od wody? No to tak, posłuchałem się, wskoczyłem do wody i odpadłem.
I co? Posłuchaj. I... I jaki z ciebie debil!
Oszukał mnie.
Co żeś ty, stary, wy... Naprawdę nie, no chłop się odbijał od wody i ty myślałeś, że co?
No bo, słuchaj, no bo myślałem, że raz można się odbić jakoś, wiesz, na brzuchu czy coś.
Nie no. Braciak, ja cię miałem za jakiegoś normalnie super pro koksa.
O nie, o nie!
O, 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 uważaj, Kuba, uważaj, bo to normalnie może być giga przypał, a my musimy zostać na bombardmencie do ostatniego bloku, ale pamiętaj, nie słuchaj żadnego kolegi, bo tutaj w wodzie to nie można pływać.
Pr- prawie spadłem, prawie spadłem.
Tutaj wody nie dotykamy.
O!
Bo się nie dostaniemy dalej, a my się musimy dostać dalej.
Uważaj, żeby cię bomba nie trafiła, lamusie.
I teraz, o, no bez kitu trzeba, aha, ty, ty mówisz, że jestem lamusem? Ty, aj, co, i ciebie walnęła bomba!
O nie, mnie trafiła! Nie! To się nie...
Let's go, Humble Stumble! Kuba dołączył do nas w ogóle Pozytyw, to normalnie, chłopie, najlepszy player w Polsce w Stumble Guys.
Kto to jest w ogóle?
Więc teraz musisz normalnie pokazać wielkiego skillka!
To? O nie!
<laughs> Musisz pokazać naprawdę.
To ty gadasz, ale naprawdę, naprawdę on jest najlepszym graczem?
No dosłownie jednym z naprawdę le...
O nie!
O! <laughs> Jak się norm...
Prawie spadłem przez ciebie.
No i bardzo dobrze, patrz, co w ogóle Pozytyw robi, patrz, gdzie on sobie wskoczył, chłopie.
I, i, jak, jak to w ogóle możliwe?
Ja...
Tak się da?
No tu jest, chłopie, tu się da, no ale oczywiście, że tu skoczyłeś tam!
Ty, patrz! Udało mi się!
Nice, totalne, dobra, ja ciebie... Aha, ja, ja mi się nie udało.
Aha, a tobie się nie udało.
No nie udało mi się, ale pro...
Ale z ciebie lamus.
O ty, o ty chamie, ja cię zaraz zło... No, ja cię złapę!
Nie, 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 nie. Zostaw mnie, zostaw mnie.
Ja cię złapę! Ja cię złapę!
Nie, zostaw mnie.
No nie, no co?
Ha! Widzisz, mówiłem, że jesteś lamus. O nie!
A, aha, ty, ty twierdzisz, ty twierdzisz, że, ja, że Bobek jest lamusem, nie Kuba, wiesz co, ja cię zaraz tak złapę.
Mnie też uderzyło. Jesteś mega lamus. O nie!
Oj, widzisz?
Nie!
Pozytyw cię też normalnie, Dunder cię zaraz śnitwie!
Zostawcie mnie! Zostawcie mnie!
Dobra, teraz mamy piłkę nożną! Ja mam pytanie, czy ja będę, Kuba, z tobą? Czy ja będę...
Mam nadzieję, że tak jest!
Jestem z tobą!
Jesteśmy razem.
Ej, dobra, czyli gramy na najlepszego...
Ej, a pozytyw w której jest, w której jest drużynie?
E, stary Pozytyw jest w przeciwnej drużynie, czyli możemy mieć naprawdę giga ciężko.
O nie!
Chłopie, dawaj tutaj normalnie, tak się staramy.
Ej, a da się tak wykopać piłkę z, na przykład z połowy boiska, żeby trafić?
No, da się, da się, zaraz ci pokażę, oczywiście, że, oczywiście, że się stary do...
Poczekaj! No nie, prawie!
O nie, o nie, teraz mamy problem ani to, problem ani to.
Prawie strzeliłem bramkę.
Dobra, odbijamy to, odbij...
Spokojnie, jestem na straży, jestem na straży.
Ej, dobra, dobra, stary, dawaj szybko to broń, szybko, szybko to broń.
Ty, ty, nie! Padła.
Dobra, wpadła jedna, ja może teraz szybko pobiegnę, stary, ja teraz szybkie normalnie...
Ja, ja lecę z tobą, lecę z tobą.
O, patrz, wbiłem jednego bramę.
O nie, pozytyw obok mnie.
Jedną bramę wbiłem, ale nam też chyba widzę, że wbili. Dobra, to ja szybko oczywiście dobiję im jeszcze kolejną bramę.
Pozytyw obok mnie.
Patrzcie, co robię, szybko. Patrz, jak stary, wbijam bramy.
Wow, ale ty jesteś dobry.
Wbijam szybciutkie brameczki, eleganecko.
Ej, w ogóle, jak ty się tak nauczyłeś grać? To jest, to jest niemożliwe.
Stary, bo ja, ja po prostu, ja po prostu umiem grać, nie to co ty, bachorze! <laughs> Nie, nie no, śmieję się, ale wiesz co ci powiem?
Dobra, weź. Chyba ty.
E, no chyba nie ty. No, no chyba, e, no chyba właśnie ty.
No chyba ty właśnie.
Ty chyba ty. No i tyle w temacie. Tyle w temacie, Kuba.
Server group assigned.
Zaraz się normalnie rozpapilimy. Ej, dobra, dawaj tego pozytywa, chłopie.
O, jest! Trafiłem!
Trafiłeś!
Trafiłem!
Ej, co?
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz!
Ja to widzę. Nice, totalny! Dobra, ja tam też coś oczywiście wbijam w naszą, w tamtą stronę.
Ej, szczerze, nigdy, nigdy jeszcze nie trafiłem bramki na tym trybie.
O, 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 o. Ty! On ma chyba awka, chłopie! Gościu zaawczył! Ej, co to było w ogóle? Ta, ta piła się...
Chyba się wkurzył, że przegrywa.
<laughs> On się tak zdenerwował, że przegrywa, że patrz!
Ha.
Wbijamy mu bramę!
No, da.
<laughs> Ej, teraz patrz, pokażę ci tutaj fajnego s- No, no zobaczymy, stary.
Tak, zobaczymy, zobaczymy kto wygra. To? Jak ty to zrobiłeś?
Haha, widzisz, jestem takim dobrym graczem!
Co? No nie! Ty oszukujesz, oszukujesz.
Let's papi lapi! Pa, robimy teraz super slajdzik bez dotykania wody. Patrz, stary.
A ja tam nie mogę. Co jest? A mnie...
Bez dotykania wody!
Co?
Super slajdzik!
Ty...
Pytanie, pytanie, czy...
Nie, ty masz jakieś cheaty ewidentnie.
Ej, stary!
To jest...
Pytanie, pytanie!
Nie, to jest niemożliwe, co ty robisz.
No nie, dotknąłem w jednym miejscu i teraz w drugim, ale stary, zrobiłbym super slajda bez dotykania wody. Co jest grane?
Ty...
Ej, dobra, mam pytanie.
Ty oszukujesz. Nie, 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 nie!
Gdzie ty jest? O nie, ty jesteś już blisko! Nie, szybko rozpędź się. Albo wiesz co? O nie, o nie! Co ja zrobiłem?
Mam, jest, jest!
Nie!
Udało się!
Stary, a teraz grasz Lava Land na trzydzieści dwie osoby.
Słuchaj, ja jestem na tej mapie najlepszy.
Tutaj musisz... Jesteś najlepszy? Wiesz, że ty jesteś najlepszy, najlepszy, ty tutaj jesteś, chłopie, w, nie wiem, gdzie ty jesteś w sumie najlepszy, na kiblu, chłopie.
Najlepszy. Dobra, weź, weź w ogóle.
Najlepsze klocki stawiasz i tyle ci powiem. Ej, dobra, wiesz co, ja cię zaraz złapę i wywalę cię do tej lawy.
Co ty gadasz? Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie.
Poczekaj, ja cię złapę, stary.
Nie, zost- nie.
Ja cię złapę, tylko ja cię muszę złapać, poczekaj.
Uciekam od ciebie, uciekam od ciebie.
O, chodź ty, chodź tu, lamusie, cho-, chodź tu, lamusie.
Ja!
Dobra, ja cię teraz...
Prawie nie udało mi się wskoczyć. Tyle, tyle tutaj ludzi jest.
Poczekaj, ja cię już, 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 no jak ty uciekasz, lamu?
Nie, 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 nie.
O! No nie, jak już typa złapałem! Ja chcę ciebie złapać, a nie jakiegoś...
Nie złapiesz mnie.
Dobra, jesteś już blisko.
Nie.
O! I co?
Nie, nie.
I co? Do lawy cię mam wrzucić? Dobra, wrzucam cię teraz do lawy. Teraz kolejnym razem jak cię złapę.
Nie, nie wrzucaj mnie. Nie.
Złapę cię! Złapę cię i cię wywalam do... Gdzie ty jesteś?
Nie dasz rady.
Dawaj. O ty! Jaki skillek!
Jest, udało mi się wskoczyć.
Co żeś... No nie zdążyłem cię złapać!
Tam, mówiłem, mówiłem.
A teraz Tajfun! Na Lavalandzie cię nie złapałem, ale wiesz co? Teraz cię tak złapę i ci normalnie nogi z dupy powyrywam. Tak ci powiem, pa jak cię łapę, pa jak cię łapę, pa jak cię łapę, pa jak cię łapę.
Nie, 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 ja będę uciekał przed tobą.
No co?
Ha, widzisz?
Nie udało. A no wiesz co? Ty, ty, ty nie bądź...
Jesteś lamus, nawet mnie złapać nie umiesz.
No, ja ci to zaraz dam, lamu... No, co?
Ha, i co? I co?
Dobra, wiesz co, stary?
Chyba głupio ci teraz.
No, nie podoba mi się to!
Ha.
Nie podoba mi się to, że stary, ja takiego nubka jak ty nie mogę złapać. Oj, teraz cię po...
O nie, w końcu ci się udało.
Po jak cię... No, no i w końcu, chłopie.
O, no, raz, raz na dziesięć to wiesz, nawet najgorszemu się uda.
Dobra, wiesz co? Zaraz cię muszę wywalić. Wywalić cię muszę stąd, naprawdę, ja cię stąd wywalam.
Nie, nie, nie wywalisz mnie.
Ja cię stąd wywalam!
A, patrz, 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 patrz.
O, co? Ty, ty żeś znalazł przejście?
A.
Co ty żeś zrobił, Kuba? Dobra, teraz się nie zakwalifikujesz, chłopie, nie zakwalifikujesz się. Nie, nie Nie, nie ma przejścia, nie ma przejścia, nie!
Daj mi przejść, daj mi przejść, daj Nie, daj mi przejść. Ha, ha.
Blokodaszo, najcięższa mapa w Stumble Guys. Stary, robimy osiem minut blokodaszo.
Powiem ci, trochę, trochę się cykam.
Trochę się cykasz, wiesz co?
Trochę się cykam.
Czuję, że w gaciach masz już naprawdę za nie, niewesoło. Tak naprawdę ci w gaciach normal.
Może, ale nie powiem, nie powiem ci.
<laughs> Oj, chyba się obsrałeś, chłopie. Niby to ja, niby to ja jestem tym obsranym e, Bobem, ale wiesz co ci powiem, jak ty grasz na blokodaszu, to chyba jesteś jeszcze bardziej obsrany.
Nie, wcale nie. Mhm. No chyba ty, no chyba ty.
<laughs> No, e, no chyba nie.
Uważaj, żebyś, uważaj, żebyś zaraz nie wleciał w lasery.
Oho.
Kozaku.
Oho, oho, ja jestem, ko ja jestem kozaki totalnej, tyle ci powiem, stary, bo jestem kozak, to, no ty też, a ty też byś chciał być kozakiem totalnym, nie?
Mhm. Ta, na pewno. Chciałbyś chyba. Ja jestem, ja jestem.
A ty, pff, wiesz co ci powiem, ty to jesteś dunder świśnie, ty jesteś taki, o po, no nie udało mi się, chciałem cię, o, o, o i co, Kuba, no nie, no nie, no, udało ci się, masz rację, udało ci się, co?
No chyba ty. Haha. Znowu nie trafiłeś. O nie, o nie. Udało mi się, udało mi się. Ło, co jest?
Co ty żeś zrobił?
Co?
Ej, halo, ty jakiś, ty jesteś, ty jesteś jakimś hakerem na Stumble Guys czy coś?
Co tu się stało?
Bo y, to było naprawdę giga dziwaczne.
Nie.
To było serio w ogóle giga totalnie dziwaczne.
Ej, dobra.
Okej?
Dobra, słuchaj, robimy ten challenge.
Okay? <laughs> O!
Ło!
Jak żeś poleciał! Co chłop robi? Dobra, teraz się postaraj, bo tutaj trzeba normalnie się full... O nie!
Nie!
Nie, Kuba, dawaj, może ci się uda jeszcze, dobra, jakiś... Co? Co ty żeś zrobił? Co ty żeś zrobił? Ej, co? Ja w ciebie, stary, totalnie nie wierzę!
Co się...
Jeszcze ja odpadłem! <laughs> Ej, dobra, stary, gdzie ty jesteś? Bo ja ci chyba muszę wytłumaczyć, na czym ta gierka polega. Powiedz, o, wi...
No słuchaj, ogólnie ja jestem tutaj na tej...
No.
O, jesteśmy obok siebie, siemano!
Ta, jesteś, po bum cię zaraz normalnie z piąchy walnę.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. A, dostałem z kolców.
<laughs> Ty, walnę. Ty, ty co? Co ty powiedziałeś?
Dos- dostałem z kolców.
Jakich kolców, chłopie? Tu nie ma żadnych kolców.
No, no patrz, one, one tak wyrastają z podłogi.
O czym ty mówisz? Ty! No, totalnie wyrastają z podłogi, ale wiesz co ci powiem, stary, zbiera jak najszybciej się da. Ło! Ale mnie tu normalnie kolec zaatakował.
Ja nie wiem, tu cały czas się pojawiają te kolce, ja tu nie mogę chodzić normalnie.
<laughs> Stary, ale musisz zbierać jak najwięcej tych kolców się da, żeby oczywiście pójść do kolejnego etapu. Ej, dobra, stary, dawaj teraz pójdziemy gdzieś indziej, bo to jest oczywiście mapka Lost Temple. E, tutaj zbierasz na niej teraz e, klejnociki.
To jest jakaś nowa mapa?
No, to jest nowa...
Bo ja, ja w ogóle gram chyba pierwszy raz.
Ta, ale chodź teraz, gdzie ty jesteś, stary, ja się totalnie nie widzę.
Na tych bombach.
O, na bombach to przyszedłeś, dobra, to ci w takim razie...
Jo! Dost, dostałem bombą!
No, <laughs> Chciałbym to zobaczyć, chłopie, jak ty bombą dostaniesz. Naprawdę, muszę cię obserwować. Może...
A nie, no znowu dostałem.
Wow, ale cię bomba! Ty, a wiesz, że w ogóle możesz wybuchnąć, jak ta bomba cię normalnie tak strzeli w łepetynę, to chłopie wybuchniesz i normalnie polecisz.
Muszę zobaczyć.
No, poczekaj, ja ci teraz... Wow! Wybuchłeś, stary! Widziałem, jak cię normalnie ta bomba świsna!
O nie, znowu!
<laughs> Jak to kozacko wygląda!
Nie, znowu! Nie, znowu!
Wow!
Co się dzieje?
<laughs> Ej, Kuba!
Oni mnie jakoś atakują.
Kuba, masz ewidentnie normalnie, stary, takie kłopoty, że ja cię sunę. Dobra, dawaj, zbieraj szybko te monetki, bo zaraz możemy jeszcze przez przypadek odpaść i będzie giga przypalix.
Ło!
A oczywiście...
O nie, znowu dostałem! No nie, cały czas wybucham.
<laughs> Ej, ej, stary, ale zbieraj te monety, bo jak wyp... O, jesteś, który byłeś?
Udało się. Ósme miejsce miałem.
Dałeś radę? Ósme, dobra, stary, ja się bałem, że ty odpadniesz. Ło, stary, tej mapki chyba też nie widziałeś. Hot Wheels Castle.
No, powiem ci, że to jest kolejna mapa, którą gram pierwszy raz.
<laughs> Ej, stary, tutaj masz takie normalnie samochody, wiesz, że...
Ty, a tu trzeba uważać mega.
To, wow, jak, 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 ja patrzyłem na ciebie, jak ty grasz.
Patrz. A nie, dostałem! To znowu dostałem!
<laughs> No ja cię sunę, dawaj, Kuba, bo jeszcze odpadniemy i będzie giga przegryw.
Nie, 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 nie.
Dawaj tu teraz i szybko, pum!
Musimy to wygrać, musimy to... Nie, nie!
Wow, co ci się...
Co jest?
Ej, co ci się stało? Jak ty to się...
Czy ty mnie uderzyłeś?
E, ja bym cię nigdy, braciszku, nie uderzył, to ty zwariowałeś, chłopie.
O nie!
Ej, dobra, gdzie ty jesteś, stary?
Spadłem, spadłem.
E, dawaj, teraz się postaraj, widzę cię, widzę cię, biegnij do przodu, dawaj, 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 dobra, nojsik.
Po... Poczekaj na mnie. Nie, nie, nie!
I teraz dawaj do tej po lewej strony, do różowego, to dostaniesz biały samochód.
Udało się. Uff.
O, masz niebieski samochód, najszybszy, stary.
O, ma niebieski samochód.
Wiesz, że na spacji jest w ogóle speed? Na nitro jest na spacji. Jak będziesz tak klikać cały czas tą spację, to będziesz miał stary nitro.
Ło, ło!
Więc klikaj cały czas spację. Bobek nie kłamie, twój braciszek by cię nigdy nie okłamał.
Jak to? Ło!
Widzisz, jak zasuwasz?
Co to jest? Co to jest?
<laughs> Wow, coś tam chyba nie wyrobiłeś, ale dawaj, pospieszmy się!
O nie!
Nie!